No to tak, trzeba już się zabierać za ściany. Nie nagrywałem wcześniej, bo ile można patrzeć, jak gościu skręca zbrojenia, no bez przesady. Zbrojenie skręcone, jadę z szalunkami. No zobaczcie, co tam mi z tego wyszło. Dobra, zbrojenie mam gotowe. 20 na 20. Siatka podwójna. U góry jest strzemiona 15 na 15. Wszystko tak jak w projekcie generalnie. I teraz tak, tu mamy jedno. Tam leży drugie. Tam leży gdzieś trzecie. O, mamy wszystkie ściany, potem muszę to skręcić do kupy i wkręcić to wszystko w ścianę jeszcze. I teraz tak, szalunki zacząłem już robić. W zasadzie to mam tutaj dookoła pierwszą ścianę szalunków zrobioną. A w miarę to jeszcze trzeba popodpierać, pousztywniać i tak dalej, ale to już są takie kosmetyczne rzeczy zabezpieczające. Natomiast sama ściana ma się dobrze. Muszę jeszcze piankę kupić, tam w kilku miejscach muszę troszeczkę dolać pianki, żeby tam przypadkiem mi nigdzie nie ciekł beton bez sensu. Cześć, jaskółka. I tak to wygląda. I teraz tak, ta deska, co tu jest poziomo zrobiona, to ta deska ma za zadanie poprowadzić mi piłę. Po to, że tutaj już złapałem sobie laserem poziom, tak samo jak jest strop, żeby docelowo mieć tak ścianę i tak zrobić wylewkę w garażu, żeby była na równo z tym stropem. Po to, że jak tu przyjdzie jakieś wykończenie podłogi jeszcze, to jeszcze w ogóle będzie więcej tego wszystkiego, bo tu jeszcze będzie styropian na podłogówkę i tak dalej, to tutaj już będę miał troszeczkę łatwiej, żeby to ogarnąć. No i tyle. O, tak to wygląda, proszę Państwa. I co? Jadę z piłą. Wychodzi na to, że ja się nie nadaję na bycie gwiazdą YouTube'a, bo zapominam nagrywać. Słuchajcie, biorę się za robotę, coś robię, a potem sobie przypominam, kurde, mogę nagrać, powiedzieć chociaż dwa słowa. Więc teraz w telegraficznym skrócie pokażę Wam, co zrobiłem i co zamierzam zaraz zrobić. No to poglądajcie sobie. Ot i tak to wygląda, słuchajcie. Część szalunku zrobiona. O. Cyk. Ustawiłem, podocinałem, pomierzyłem. W miarę wyszło. Teraz tak, te deski, które są tutaj tak wzdłuż poprzykręcane. No i teraz tak, dobra, żeby nie było, bo ja tak, wiecie, robiłem, nie nagrywałem i teraz muszę Wam o tym opowiedzieć co nieco. A może to i lepiej, w telegraficznym skrócie, kto by oglądał 20 minut, jak gościu stawia deski. Zobaczcie. Ustawiłem sobie 0.
Na tak jak są końce tego betonu od piwnicy. On nie jest do końca równy. Tutaj starałem się tak złapać takie wypośrodkowane, ponieważ potem będę wyrównywał to wszystko na podwalinie już konstrukcji drewnianej. Na początku myślałem, że podciągnę ten szalunek aż do wysokości tej płyty, tego stanu zero, że tak powiem, mojego stropu, ale doszedłem do wniosku, że nie, że to będzie lipa, bo tam jeszcze pójdzie i tak styropian i tak dalej, ja i tak tego nie wyrównam do końca, a tutaj będę miał potem kłopot, żeby położyć podwalinę po całej długości jako jedną ciągłą. Więc dociąłem tak. Postawiłem sobie na środku laser, złapałem laserem mniej więcej, no bo idealnie się nie dało, bo jakby ta nierówność betonu troszeczkę mnie tu zblokowała, ale tak starałem się złapać jedną, drugą stronę laserem. Poczekałem trochę do wieczora, aż było ciemniej, żeby było ładniej to widać. Strzeliłem sobie laserem tutaj. Potem przeniosłem ten wymiar dokładnie o 38 mm w dół, bo tyle ma szerokości prowadnica od piły. Przykręciłem deski na tej wysokości i wtedy przyłożyłem sobie piłę, położyłem i objechałem do końca. Tam trochę końcówki zeszły mi na dół, bo tu już nie miałem jak dojść piłą, ale to nie jest wielki problem. Sobie z tym poradzimy. A tu o, siema.
Siema.
Dobra. Więc tu jest docięte. Tu już mamy jakby na zero będzie tak ściana tego fundamentu. Zbrojenie. Zbrojenie zrobione. Tam muszę gdzieś podciąć na dole, bo coś mi nierówno leży, ale to jest najmniejszy kłopot. W zasadzie to nikt nie będzie z tego strzelał. Jak będą lekkie różnice w tym wieńcu, to się nic nikomu nie wydarzy. Teraz robię tak. Muszę zrobić kilka rzeczy. Za co się teraz wziąłem? Wziąłem się teraz za takie proste rzeczy pod tytułem tak. Teraz biorę flexa i muszę podocinać te wszystkie wystające, bo zrobiłem z lekkim zapasem, żeby potem nie było przypału, że będzie mi czegoś brakować. To muszę podocinać. Tutaj już zrobiłem wiązanie na narożnikach. Mam trochę tych prętów, więc ja jeszcze podokładam to na narożniku. W zasadzie to nie ma wielkiego znaczenia, bo tutaj jak powiążę te skrzyżowania, że tak powiem, to już na tyle będzie sztywne, że te narożniki nie są potrzebne, ale mam pręty, to je wykorzystam. Dobra. Tutaj jest tak, o. Po 4 pręty są władowane w mur na kotwę chemiczną, żebyśmy mieli to wszystko zespolone ze sobą. To zrobię tak. Tutaj podocinam oczywiście ciach. To wszystko. Tu wstawię jeszcze pionowo pręt. Jeden i drugi, tak żeby to wzmocnić. Jakby go nie było, też by się nic nie stało, ale mam materiał, to to zrobię. Zawsze lepiej zrobić Trochę więcej niż miałoby być, tego nieco za mało. I tutaj o, całe zbrojenie stoi. Tutaj muszę jeszcze o, dołożyć dwa strzemiona. Tu i tu. Dołożyć pręty pionowe, muszę je zaraz dociąć. To muszę obciąć, bo mi za daleko wyszło. I co? Będzie gitara. I będę mógł się zabierać za drugą część szalunku. Tylko jeszcze tutaj, zanim drugi szalunek, to będę musiał zrobić przepusty w tamtym miejscu gdzieś pod wentylację, pod ten wymiennik ciepła do rekuperatora. To tam będzie FI 300. Tutaj gdzieś zrobię sobie 110, mam rurę PCV, to wstawię 110, żeby wyprowadzić tędy, nie wiem, ja chcę odwodnienie zrobić w garażu. Ja chcę odwodnienie zrobić w garażu. W związku z powyższym tędy chyba sobie zrobię przepust i wykorzystam go jako odwodnienie, jakieś takie liniowe zrobię w garażu, może przez środek z lekkim spadkiem. Gdzie wjedzie się samochodem jakimś zabłoconym, zaśnieżonym i tak dalej, to się rozpuści, będzie się wszystko lało, będzie stała woda bez sensu, to zrobimy spływ. I z tamtej strony w narożniku muszę jeszcze zrobić jeden przepust. Tam będzie przepust do drenażu, który będzie w środku, bo w środku musi być drenaż do gruntowego wymiennika ciepła dla rekuperacji. Jasne? Jasne, proste, nie? Więc w związku z tym, że mało nagrywałem, to teraz taki telegraficzny skrót, żebyście wiedzieli, co się dzieje. Nie wiem, co tu wam pokazywać. Słuchajcie, tutaj nie ma żadnych cudów. Filmów na ten temat jest w necie pewnie sporo. Nie wiem, nie szukałem. Robota prosta, jak konstrukcja cepa. Trochę się wziąć, chwilę pomyśleć i jak ktoś ma obawy, że nie da sobie rady, to chciałbym go uspokoić. Tak, dasz sobie radę. Nie ma problemu. Jak masz dwie w miarę zdrowe ręce i kilka zdrowych, szarych komórek, to na pewno dasz sobie radę. No to jadę dalej.